dwudziestego ósmego marca radni zasiedli do trzydziestej drugiej sesji Rady Miasta. Wśród najważniejszych spraw, jakie uchwalili, jest wsparcie ruchu Chorzów kwotą miliona złotych. Mimo sprzeciwu kilku radnych, większość była za wykupieniem akcji spółki.
Części radnych ze Wspólnego Chorzowa taka polityka wspierania ruchu Chorzów i w ogóle wspieranie ruchu Chorzów się nie spodobało. Tu była burzliwa dyskusja, ale skończyło się happy endem dla, dla ruchu. Miasto przeznaczy milion złotych na zakup akcji, co z jednej strony zwiększy kontrolę miasta nad, nad tą ważną dla miasta spółki, z drugiej strony pomoże ruchowi spełnić wymogi licencyjne, tak więc by ruch grał kolejny sezon i kolejną rundę w Ekstraklasie. Potrzebne są środki na to i dzięki tej uchwale jest to możliwe.
I miasto bez tego klubu nie funkcjonuje, może się z tym zgodzić ktoś lub nie. Radnych odesłałem do tego, co powiedział tu profesor Buzek, jak był przewodniczącym parlamentu. Jest to podstawowy element w mieście i drogi element do prowadzenia. Cieszmy się, że jest Smagorowicz, cieszmy się, że jest ktoś, kto potrafi jeszcze ten klub prowadzić z naprawdę małą pomocą miasta.
Celów zawsze jest więcej niż środków, trzeba więc ten budżet dzielić zgrabnie. Myślę, że gdyby, gdyby dany klub w danym mieście upadł na skutek na przykład braku wsparcia ze strony danego miasta, też by spotkałoby się to z bardzo negatywną reakcją części mieszkańców.
My nie dajemy to, to potężnych pieniędzy. Oczywiście komuś może się wydawać, że milion złotych czy dwa miliony złotych to są wielkie kwoty, ale w piłce nożnej to są naprawdę małe kwoty. Natomiast mieszkańcy potrzebują, yy, nazwijmy to brzydko, igrzysk. Po, potrzebują yy, dumy z miasta. I yy, myśmy się cieszyli papieżem, cieszyliśmy się Małyszem, cieszymy się Żyłą. Mieszkańcy Chorzowa muszą być dumni z tego klubu.
Wśród bardziej istotnych decyzji Rady znalazły się kwestie dotacji celowych na remonty i konserwację chorzowskich zabytków.
To zarówno są te zabytki związane z kościołami, czyli obiekty sakralne, to brama zabytkowa zoo, która jest jednym z ładniejszych elementów w, w Parku Śląskim. To są oczywiście ładne kamienice położone i w centrum miasta, i w Chorzowie Drugim. To są zabudowania gospodarcze na placu Jana w Chorzowie Starym, które świadczą o pewnej rolniczej historii tej dzielnicy. To jest również zabytkowy ratusz w Hajdukach.